Generalnie Pan Bóg mi powiedział wczoraj, że mam wam powiedzieć świadectwo. Więc Daniel mnie trochę wywołał do tablicy, bo nie chciałem. <clears throat> Od czego zacząć i żeby to było delikatne, bo niektórzy mogą się obrazić. <clears throat> Generalnie nie chciałem tu być. Nie miałem ochoty. I to tak mocno nie miałem ochoty tu być. Do takiego stopnia, że wczoraj miały się odbyć urodziny mojej córki, Heleny. Szóste. Zaprosiliśmy gości do domu. I ci goście nie przyszli, będą za tydzień. Do takiego stopnia, że zgodziłem się bezproblemowo zawieźć córkę swoją i córkę Gosi i Daniela na urodziny w trakcie. Do takiego stopnia, że pojechałem do kwiaciarni w trakcie. Do takiego stopnia, że wczoraj brat do mnie dzwonił, że do kina może chciałbym pójść wieczorem. A ja mówiłem, że się zastanowię i czemu nie. Więc generalnie nie miałem ochoty tu być. Ale to się łączy z kilkoma elementami. Pierwszy element jest taki, że jak już pojawił się temat tych rekolekcji, to powiedziałem, że pójdę, ale będę siedział. Będę siedział i słuchał, nie? Nawet jak Daniel wymyśli, jak nawet będzie błagał na kolanach, to ja mu nic nie pomogę, tylko będę siedział i słuchał, nie? No i siostra mnie pyta, czy będę nagrywał, nie? Później okazuje się, że zespół nie ma nagłośnienia, nie? Później coś jeszcze tam wychodzi, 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 wychodzi. Byłem tutaj pierwszy w tym budynku z nich wszystkich. W piątek. Niechętnie, chętnie, trochę ze złością, trochę z marudzeniem, żeby było śmiesznie, jeszcze tam jedną wycieczkę musiałem do Jelitkowa wykonać, już byłem taki podkręcony, tak to nazwijmy delikatnie. No ale jestem, nie? No i żona mnie pyta w piątek, bo my jechaliśmy tutaj niedaleko teściowej, mieszkałem do Kielna, czy coś mnie poruszyło, czy mi się podoba. Ja mówię tak, no tak na razie nie. No i mija ta sobota, to są różne elementy, o których wam mówię, tam wjeżdżają, wjeżdżają. W sensie ja wyjeżdżam, wjeżdżam, generalnie chodzę. No i moja żona zaczyna generalnie, jak jej na czymś zależy, kuć, nie? No i ja jej mówię, że ja nie chcę iść na modlitwę wstawienniczą. A ona mówi, że mnie zapisała.
Najpierw mieliśmy iść razem, nie? Mówię, no to razem, no to fajnie. Później patrzę.
Jeszcze dodam, jeszcze oczywiście wcześniej wypytałam dokładnie, co to jest, wiesz, bo ja nie wiem, nigdy nie byłam, opowiedz.
Tak, moja żona mnie wypytała, tak, bo jestem teologiem z wykształcenia i miałem doświadczenie w różnych wspólnotach, więc żona mnie wypytuje, ja jej oczywiście wszystko mówię. Modlitwę tymi kluczami, wszystko, wszystko mnie wypytała, jak głupi mówię i wszystko, nie? No i <clears throat> idę sobie po korytarzu i widzę tam pokój, nie? I widzę, ale tam jest Marta Kurkowska, a pod spodem jest Przemek Kurkowski. No i ją pytam, mieliśmy iść razem. A okazuje się, że oddzielnie. No mówię, no okej, no ale idzie pierwsza. No i przyszedłem tutaj do tego pokoju. <clears throat> Coś z dziećmi robić, bo tu dzieci biegały, bawiły się. No i po drodze chciałem coś wypić, jakąś herbatę i nagle tak czuję na plecach, że mnie żona popycha. No i mnie wepchnęła do tego pokoju. Miałem być drugi, wszedłem pierwszy, nie? No i wchodzę. Jest Iwona i nie pamiętam imienia, Marek? Chyba tak. Iwona i Marek ze wspólnoty Źródło Wody Żywej. No i mnie pytają, po co tu jesteś, nie? Ja mówię, żona mi kazała. Żona mnie nawet wepchnęła. No i generalnie no, zacząłem się tam otwierać i mówić o czymś, co mnie dotyka generalnie bo w tym roku, w lutym mija 10 lat, od kiedy zrezygnowałem z seminarium. I też mam taki, chyba zawsze taki byłem, zawsze się Panu Bogu sprzeciwiałem, nie? Że na przykład nie chciałem iść na rekolekcję, no to przyszedłem na rekolekcję. Chciałem coś zrobić, to zawsze było na odwrót, ale tak dosłownie na odwrót, nie? Wszystko, wszystko po prostu dogłębnie. Nawet się tak trochę utożsamiałem zawsze z takim Jonaszem, tylko cały czas czekam, czy wypluje mnie ten wieloryb. No i opowiadam im o tym i oni mi nagle zaczynają mówić, że ja to w ogóle mam szczęście, nie? Że ja to w ogóle jestem nienormalny, <clears throat> bo Pan Bóg cały czas ze mną jest. No i mówią, a może mógłbyś być miernym księdzem, a jesteś ojcem. Mówię, no całkiem logiczne, można tak popatrzeć. Mówię, no my chcieliśmy jakoś się poznać z żoną dłużej, no ale tak wyszło, że wzięliśmy ślub, no i noc poślubna i Zosia 9 miesięcy później się urodziła. I generalnie szybko wszystko poszło, mamy czwórkę dzieci szybko. Na razie, jak to Daniel powiedział. No, ojca chrzestnego już mam. <laughs> Natomiast rzecz w tym, że generalnie wszystkie nasze plany, nie wiem, zawodowe, jakieś osobiste, Pan Bóg zawsze zmieniał. No ale ja sobie przyjąłem postawę, że to mnie nie obchodzi, że i tak będę miał swój cel i będę go realizował, nawet jak mi tyle razy nie wyszło.
No i poszedłem w grudniu, tak trochę skoczę, w grudniu tego roku na rekolekcje ignacjańskie. I Pan Bóg mi wymyślił, że mam robić ten festiwal i Marsz Życia, bo ja go nie chciałem robić w ogóle. Kolejny raz, bo to naprawdę kosztuje dużo nerwów i czasu po nocach. Jak ludziom opowiadam o tym i mówię, ile tego robię, to mówią, że wy jesteście normalni, po co to robicie? I tak nie macie czasu, a jeszcze mniej czasu. Natomiast poprosiłem ich o modlitwę o to, żeby Pan Bóg mnie uzdrowił z oportunizmu. To wtedy tak się nie jąkałem, ładnie to powiedziałem. I z tego takiego buntu przeciwko niemu. Ja mam taką przypadłość, tak to nazywam przypadłością, że przy modlitwie wstawienniczej to u mnie trwa to 30 sekund, do minuty maks, nie? Że po prostu leżę. <clears throat> No ale wiedziałem, jak tam już wszedłem, że coś będzie tak grubiej z tą modlitwą. Korki wywaliło i dużo rzeczy się stało wtedy.
Już wiemy dlaczego.
Może, bo ja nie zasnąłem w Duchu Świętym. O mój syn. Ja nie zasnąłem w Duchu Świętym, tylko mnie diabeł zwalił na ziemię i zablokował, żebym nic nie mówił. Natomiast ci ludzie, którzy tam byli, no widać, że się znali na rzeczy, bo zazwyczaj, często jest w modlitwie wstawienniczej tak, że jak ktoś pada, to ten ktoś, kto tam się modli wstawienniczo, tak się czuje. Jestem super, zasnął w Duchu Świętym. Ale oni skumali sprawę, że to chyba nie jest do końca to, co coś dobrego. I klęknęli i się modlili nade mną, ale nie modlili się o błogosławieństwo, tylko o uwolnienie. <clears throat> No i odtoczyła się walka duchowa, dość długo leżałem i słuchałem, czułem diabła w sobie i Ducha Świętego. <clears throat> No i Pan Bóg wygrał. Natomiast od razu mnie obdarzył proroctwami, o których dzisiaj nie będę mówił, i wysłał do adoracji. Natomiast to też jest fascynujące dla mnie, że przyszedłem tutaj, bo nie chciałem, kolejny raz. Nie chciałem pójść na modlitwę wstawienniczą, nie chciałem pomagać, a i tak zrobił, co chciał. Więc moje świadectwo jest takie, krótkie, że generalnie nawet nie próbujcie. Nie próbujcie się, bo nie warto się stawiać. Ja to wiem po wielu latach, ale naprawdę Pan Bóg mnie uwolnił od tego i czuję to. I jestem bardziej pozytywnie nastawiony. Nie jestem taki, że tak powiem, od razu. Czuję zmęczenie też po tym, co się wczoraj stało. To była godzina raptem, ale normalnie jakbym naprawdę bił się z kimś. Zresztą ci stawiennicy sami powiedzieli, że chłopie, zamiast na początku przyjść, jak byliśmy pełni sił, to na końcu przyszedłeś.
I generalnie uważam, że nie warto stawiać się Panu Bogu i tego wam życzę. I nie wierzcie, że jesteście Jonaszami, nie wierzcie, że jesteście jakimiś ludźmi wyjątkowymi, którym się uda stawiać. A jeszcze powiem takie krótkie zdanie, bo jest taki serial The Chosen. Na pewno tam część z was oglądało, nie? No i ja raczej się nie utożsamiam nigdy z apostołami. Znaczy moja żona nie utożsamiła z jednym. No ja w ogóle byłem zły na nią, bo mi święty Piotr się kojarzył z takim, nie wiecie, takim twardzielem na zasadzie, że jest tak, tak. Bo ja tak pamiętam z teologii, że on kłócił się ze świętym Pawłem i zawsze wolałem być świętym Pawłem bardziej niż świętym Piotrem. Ale jak ogląda się ten serial, to naprawdę ten święty Piotr to był strasznie ludzki człowiek. Nie? Taki naprawdę miał takie problemy, że aż dziwo, że Pan Jezus ich tak nie załatwił tak, nie? A chłop się poświęcał, nie? I to tak grubo się poświęcał. I jak mi żona to zaczęła mówić, że no zobacz, obraziłeś się jak święty Piotr w tym filmie, nie? W jednym odcinku, drugim, trzecim, czwartym, nie? No to szlag trafia i denerwuje się człowiek, ale rzeczywiście polecam ten film, ten serial, bo mi dużo pokazał. Chwała Panu.